Siema akwaryści. To nie będzie update akwarium, to będzie upgrade mojej lampki LEDowej, którą robiłem jakiś czas temu. Więcej o tej lampce można zobaczyć i usłyszeć w jednym z wcześniejszych moich filmików. Polecam wrócić. A dzisiaj ją ulepszam. Ulepszam w taki sposób, że dodam do niej barwę czerwoną i niebieską, też w pasku LED. Ta cała lampka jest zrobiona na sztywnych paskach LED 5730 i 5630. O, moc to około 20 W na metr, tak mówię około, bo nie pamiętam, a też podane dane, które były w aukcji tych paseków, no tak można różnie traktować, ponieważ rzeczywistość trochę zawsze odbiega od tego, co tam nam deklarują sprzedawcy. Tak, lampka wygląda następująco. Jest to gruby profil aluminiowy, gdzieś około 5 mm grubości. Szczelnie zamknięty, silikonem wszystko dookoła oblepione. Maksymalnie się nagrzewa do 38 stopni. Mierzyłem to, więc nie przegrzewam LEDów i bardzo się z tego powodu cieszę. Tak to wygląda. Tak to wygląda w całości od strony świecącej. Przykryte jest to szybą, nie pleksą, gdyż pleksa jak dla mnie się nie nadaje takich rzeczy. Po pierwsze tak, ta lampka tutaj leży na tym, nie wisi, więc bardzo szybko mi się pleksa porysowała. A to można wyczyścić, jest trwałe i nie ma obaw. Wiem, że stosuje się pleksę w lampkach LEDowych, power LEDowych. No okej, nie mam nic przeciwko, jak ona wisi, to w zasadzie nie powinno się tam nic stać. Nikt taką lampką przecież nie szoruje po niczym, więc jest ok. No ja postawiłem na trwałość i dlatego tu jest 5 mm szkło. Też wszystko zalepione silikonem, żeby było w środku wszystko szczelne, gdyż wilgoć to największy zabójca jakiejkolwiek elektryki i elektroniki. Teraz będę musiał oczywiście to rozkroić, żeby dostać się do wnętrza i dokleić tam dwa paski z czerwoną i niebieską barwą. No i robię to głównie dlatego, aby też pozbyć się żarówki, którą tutaj mam. To jest taka żarówka, ona teraz coś nie świeci, bo coś nie przestało stykać. Nie wiem, co jest. O, zapaliła się. Z 35 W, te piątka. Znowu zgasła, gdzieś tam coś nie łączy na tych właśnie kablach gdzieś tam. Dobra, ja wam tutaj teraz zrobię pauzę i zaraz będziemy ją kroić i doklejać te paski czerwone i niebieskie. Lampka tak wygląda na glebie. Solidna konstrukcja.
Tu jest wszystko połączone bez lutowania, ponieważ wtedy jeszcze nawet nie miałem lutownicy, więc na kostki i zalepione chyba nawet jakimś tam silikonem bądź klejem na gorąco, aby też tam się jakakolwiek wilgoć miała być, to by się nie dostawała. No teraz będę to kleił, rozkrawał, <laughs> że tak powiem. Rozkroję i oczyszczę szybę i wkleję ten pasek z kolorowymi LEDami. Do tego użyję takiego nożyka, o, takiego, akurat nie mam innego. Mam nadzieję, że to gładko pójdzie i nie będzie problemu. No, wcale gładko nie idzie. Myślałem, że to mi tam wejdzie. No i kurde, mam problem. No nie wiem, czy mi się to uda tak pięknie to wykroić, tak jak sobie to marzyłem. Ale mam pomysł. Może odczepię tą część boczną. O, tu powinno pójść gładko. Ale może nie tą, bo tu kable. Tą część tu odkleję, a tu przeciągnę może nić dentystyczny. I wtedy to powinno odejść elegancko. O. Pięknie, ładnie odchodzi. Super. Dobra, idę po nić. Mam nić dentystyczną. I zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że gładko. Dźwięk trochę może być gorszy, bo nie mam mikrofonu. Za mikrofon zawsze mi robiły słuchawki, a nie mam słuchawek. Kurde, dobra. O, tu już pasmo niepowodzeń. No, muszę to oczyścić jeszcze raz. Wszystko ładnie przykleić. No pięknie. To się ponudzicie trochę ze mną. Ja to wszystko robię na spontanie, nie reżyseruję tego. Scenariusza nie piszę. O, patrz, elegancko idzie.
Spoko, przyspieszę wam to. No i dostałem się do środka. No i możemy teraz przykleić paski LED. Pokażę wam, jak one wyglądają. One są przemiennie czerwone, niebieskie, z czego czerwonych jest 4, a jedna niebieska, więc na 5 diod jest jedna niebieska i 4 czerwone. I to będzie jakoś tak. Tylko już widzę, że ten kabel tutaj, cholera, jest nie tak, jak powinien być. Ale to będzie jakoś tak. Odwrotnie. Będę musiał to jakoś tu usadowić. Jak już to przykleję, to będzie git. Tak na środku mniej więcej tu machnę. Powinno być gites malines. Tutaj te kabelki wepnę w tą kostkę. I powinno być gites malines. Dobra, biorę się za klej. Klej motoryzacyjny, dwuskładnikowy, bardzo silny przede wszystkim. No i też chyba dobrze przewodzi ciepło, tak przynajmniej mi się wydaje. Na pewno nie jest izolatorem. Dobra, więc bierzemy się za robotę. Mam taki mały jakiś kawałeczek papieru. Potrzebujemy jeszcze jakiś patyczek. Mam jakiś patyczek. Tu znalazłem pod ręką. I trzeba rozrobić ten klej.
Pół na pół. Rozrobię to i na to właśnie przykleję te paski LED. Na ten sam klej przyklejałem tamte. Poza tym, że długo schnie, to ma same zalety. Klej nałożony. Musiałem sobie wziąć papier, żeby podociskać. Nie chcę tego robić tu z tymi palcami. Teraz na szybko podłączę to czerwone, zobaczymy, czy czegoś nie spieprzyłem, przyklejając to. I zobaczymy, czy świecą. No i trochę ruszyłem. No, ten klej na początku jest że długo on schnie. O! Tak to wygląda, panie i panowie. Dobrze, że sprawdziłem te LEDy, bo tu się okazuje, że gdzieś, o, tutaj coś, gdzieś tutaj coś nie do końca łączy. O, widzicie? Zgasła mi część, ale dotknę tutaj i działa. Więc zanim to skleję, to może polutuję tą część, żeby mieć pewność, że to wszystko tam styka. No mało co widzicie. Dobra, więc tyle na dzisiaj. Ale zaraz się widzimy za chwilę, jak już to wszystko będzie czyste i będę kleił do kupy wszystko.
No i witam Was akwaryści dnia następnego. Jak widzieliście, nie udało mi się uratować tego paska, który przerywał wczoraj. Przygotowałem nowy, wszystko działa, jak widzieliście, sprawdziłem. Silikon, strzykawka. I jedziemy, kleimy szybę, szybę wyczyściłem. Tutaj też suszarką wyczyściłem całą tą tutaj powierzchnię, aby mieć pewność, że tutaj nie ma żadnej wilgoci. Wciapiemy tego silikonu. Gąsior. I mam nadzieję, że mi się to na prędkości uda zrobić i przykleić tą szybę bez większych kłopotów. Jedziemy. Nie udało mi się tego idealnie doczyścić. Naprawdę ten silikon się bardzo dobrze trzyma. Powinien zająć to dłużej niż 3 minuty. I takim oto sposobem łączę szybę z całą belką. Nie jest to idealne rozwiązanie, ponieważ przy każdej jakiejkolwiek tam ingerencji w paski muszę rozklejać to wszystko. No ale za to mam pewność, że wszystko jest szczelne. Więc są plusy i minusy.
Dobra, wszędzie silikon mam. Najpierw usadowię tutaj tą klapkę, którą wczoraj zdjąłem. O kurwa, woda. Jakoś chyba to inaczej wtedy robiłem. Ojejku, jeszcze oparłem się o to, kurde, co tutaj smarowałem wcześniej. A to jest tak. Byłem robotę z silikonem, kurde, człowieku ten cały się klei. Dobra, jeszcze już tu szybę wstawię, to tutaj podziabię. Jest i szyba. Przyklejamy. O kurde, to w ogóle mi nie pasuje. No wyszło to gorzej niż za pierwszym razem. No ale nic no. Nic na to nie poradzę. Cholera, tutaj ten jest bardzo źle przyklejony ten. O. Wszędzie kleje się, kurde. Dobra. Chyba jest git. Wyczyszczę to porządnie teraz dookoła, żeby się nie kleić. Powinno być dobrze. Wszędzie silikon jest. Wygląda to na szczelne, ale jeszcze tutaj w tych rogach po kropelce. No i teraz czekamy, aż silikon wyschnie, czyli co najmniej do wieczora. Mamy jakąś tam godzinę 12 chyba teraz.
Jak to wyschnie, to będzie kurde git malina. Pokażę wam teraz, jak to świeci. Pamięć mi się skończyła w telefonie. Taki psikus. Ale jestem z powrotem, już to podłączam. O. No, całość poraża. Moc światła jest naprawdę ogromna. I możliwe, że uciągnę swoje akwarium na tylko tej lampce. I będę mógł tamtą 35 W tę piątkę usunąć. Zobaczymy jeszcze. Na razie nie obiecuję, że tak zrobię. Muszę sprawdzić, czy to będzie miało sens. Może tą lampkę gdzieś wyżej, jakiś nóżka ustawię, żeby bardziej oświetlała całe akwarium. Na razie tyle, akwaryści. Czekamy do jutra, aż to wyschnie. Może nie do jutra, do wieczora. Czekamy do wieczora, aż to wyschnie i już mam lampkę gotową, upgrade'owaną. Więc wszystkim akwarystom dziękuję za uwagę, za wytrwanie do końca tego cudownego filmu. Pozdrawiam wszystkich i oczywiście życzę powodzenia w walce z glonami. Pozdro.